Witam Was wszystkich serdecznie. Najpierw pokażę kubeł. Za chwilę podejdę do niego i w części nad czymś popracuję. Powiem Wam, że myślę, że to będzie całkiem niesamowity odcinek, ponieważ w tym roku troszkę wcześniej chcę opróżnić ten kubeł. Jak pamiętacie, zawsze zachwalam. O, już mam pierwszy problem. Czy mnie się w ogóle uda to zrobić? A jeżeli nie, to na razie nie będę wyciągał rury. E, czyli tego wentylatorka. Jak pamiętacie, te kubły w mojej hodowli spełniają bardzo ważną rolę, ponieważ z tych kubłów mam najwięcej odcieku. Ten kubeł w tym roku dał około pięćdziesiąt litrów, więc jest to całkiem spora ilość. I powiem Wam, że jak zwykle zajmowałem się tymi kubłami troszkę więcej, tak w tym roku nie poświęciłem mu dużo czasu, ale powiem Wam, że sama górna warstwa, zobaczcie, co tutaj się dzieje. Piękny koprolit, piękny koprolit. Co będzie w środku, to zaraz zobaczymy. Podejdę, troszkę zmienię kadr i postaram się wysypać to. Poczekajcie. Oczywiście przygotowałem tam, widzicie już w, w rogu trochę pojemników, bo będę się starał to starał to przerzucić do pojemnika. Czy to się udało? Myślę, że zdecydowanie. Możecie zobaczyć, jaka ilość dżdżownic. A nawet nie ruszył się mój filtr, więc tym tematem zajmę się troszkę później. Robię to poza kadrem, bo, bo no właśnie, nie widzicie mnie. Ale postawiłem tylko kubeł. Podjadę jeszcze bliżej.
Tak wygląda. To jest najniższa warstwa, więc jak widać w najniższej warstwie karton nieprzetworzony. Ale za to zobaczcie, jakie ilości dżdżownic. Ten kubeł ma, e, jest od czerwca. Zobaczcie, piękna, piękna ilość. E, ja mając, jak wiecie, już mam bardzo dużo e, tych zewnętrznych wermikompostowników, więc postanowiłem w tym roku wcześniej skasować ten. I zobaczcie jeszcze na samą górę. No tu już jest cudowne. To wszystko poprzesiewamy. Będziemy mieli naprawdę dorodną ekipę. Dorodną ekipę dżdżownic. Jeszcze nie wszystko jest przetworzone, widzę. Trafia się tu nawet pomidorek, ale jak widzicie, dżdżownic cała masa. O, proszę bardzo. Także kto ma możliwość zaopatrzyć się w tego typu sprzęt, czyli okrągły kubeł, okrągły kubeł polecam, naprawdę można przy stosunkowo niedużej hodowli zabezpieczyć sobie i odciek, i wermikompost. Pozdrawiam Was. Pewnie jeszcze w następnych odcinkach pokażę Wam, co się będzie działo z tymi pojemnikami. A na dzisiaj e, dziękuję Wam. Oglądajcie, subujcie. Do zobaczenia, do usłyszenia.